Ze mną.
Szobuś, dawaj, za- zabij kogoś. Masz idealną linię, żeby zabić Petosa.
Nie myślę. Według mo- mnie, Mike, to mi się nie, tobie się nie opłaca jeździć, tylko marnujesz czas tutaj tylko. Jak ja marnuję w P R L-u.
Łe, łe, bo...
A ja też jeżdżę w P R L-u.
Ja...
Łe, łe, bo musi...
Nie no, P R L jest lepszy niż boberki czy takie toto.
Każdy jeździ w jakiejś gównianej lidze. lidze.
Dla beki.
No ja na przykład jeżdżę w Sesie.
Ja na przykład jeżdżę w P R L-u, to co nie?
Eee, Pesos będzie miał dogrzane opony. Dobra, chujek, nie spierdolę startu. Pesos odpadł? To co, Szopuś?
Cześć, Petos.
Ty jesteś idealny na hak, totalnie. Szopę.
Co tam się stało?
Szopę we mnie wyjebał i koło mi odleciało.